Stara baba kontra młode enty. Tak brzmi oryginalny tytuł tego filmu, chociaż dzisiaj powinniśmy powiedzieć raczej niemłoda osoba ludzka kontra osoby identyfikujące się jako drzewa.
Good morning.
Dzisiaj będzie krótszy odcinek, bo płonąca planeta zaoferowała mi dzisiaj dwugodzinną rozkosz odśnieżania.
To nam się planeta po prostu spali. To nam się planeta po prostu spali.
Nasza rzeczywistość zaczyna coraz bardziej przypominać coś między Orwellem a Bareją, ale na szczęście nie ginie duch w narodzie, duch ani kreatywność. Zróbmy szybki przegląd nowych tytułów książek, takich tytułów, które nikogo nie dyskryminują. Osoby w kryzysie dziadostwa. Osoby dziadujące. Osoba siłująca. Osoby w kryzysie bezdomności. Osoba niskorosła waginalna. Osoba samochodująca i wiele osób templariuszujących. Rejestracja notarialna statusu osoby najbliższej. Osoby krzyżackie. Uzbrojone osoby zakonne. O osobach krasnoludzkich i dziecku bez opieki rodzicielskiej o imieniu Marysia. O psiecku podróżującym transportem zbiorowym. Stara osoba i morze. Osoba identyfikująca się z Zielonym Wzgórzem. Niskorosła osoba książęca. Ono Tadeuszcze. Osoba obsługująca latarnię. Osoba walenrocka. Osoby wykonujące pracę w sektorze rolnym. Różnorodna etnicznie osoba rybołówcza wciąż mająca potencjał. Osoby z placu broni. Osoba sprzedająca zapałki. Ali osoba i czterdzieści osób z doświadczeniem w rozbojach. O osobach niskorosłych i o osobie osieroconej Marysi. Cztery osoby pancerne i psiecko. Coś mi mówi, że to jeszcze nie koniec tej radosnej twórczości. A teraz kącik faceta.
Yes, I know my existence confuses some people because my proportions make it look like I should be five foot eight, but in fact,
Toyota Corolla, bonito como el sol y jala como un campeón. Tracción delantera, independiente suspensión. Toyota Corolla.
Bardzo zgrabna sylwetka. Kiedyś to były auta, teraz to nie ma aut. A skoro już jesteśmy przy facetach, zobaczmy, co słychać w modnych mediach. Także tego. Ktoś mógłby się zirytować, ale po co tracić nerwy? Lepsza jest muzyka. Muzyka łagodzi obyczaje.
A tymczasem zima na całego. Można oglądać seriale. A co proponuje Wirtualna Polska? Heated Rivalry, produkcja o romansie dwóch rywalizujących ze sobą hokeistów, jest jednym z najgorętszych tematów w sieci. Teraz w końcu będą mogli zobaczyć ją polscy widzowie. Będzie mieć tytuł Gorąca rywalizacja.
Oh, you touch my tra-la-la.
Z kolei Onet donosi o bardzo ciekawej sprawie. Przedstawiał się jako hrabia Zdzisław Myszkowski i twierdził, że ma zamek Montresor nad Loarą. Powoływał się na znajomość z Antonio Banderasem i papieżem Janem Pawłem drugim. Twierdził, że jest onkologiem i posiada kliniki onkologiczne w Genewie, Madrycie i w Sewilli, a pomiędzy nimi lata własną awionetką. Tak naprawdę hrabia Myszkowski to Zdzisław M., spawacz z Pruszkowa, który oszukał setki osób. Wyłudzał pieniądze i wmawiał kobietom, że mają raka jajników, którego wyleczyć może jedynie seks z nim. A one w to wierzyły i poddawały się kuracji.
No przecież to się w pale nie mieści.
Niezły zawodnik, drogie panie, miejcie się na baczności. A teraz Gazeta Wyborcza. Naukowcy potwierdzają, oglądanie krótkich filmików prowadzi do zgnilizny mózgu. Dorośli wpadają w tę pułapkę tak samo jak dzieci. Muszę zapamiętać ten dzień, w którym zgodziłem się z Gazetą Wyborczą. No i muszę zacząć robić dłuższe filmy, żebyście przypadkiem nie zgłupieli. Szkoda by było. Tymczasem wyciekły tajne plany duńskiej armii. Duńczycy wykoncypowali, jak obronić Grenlandię przed sołtysem Waszyngtonu. Nie wierzycie? Są świadkowie. A teraz sonda uliczna.
Gdybyśmy tą panią zapytali, czy marihuana powinna być legalna?
Zapytamy się. Przepraszam, czy marihuana powinna być legalna?
Nie.
A czy,
Dlaczego?
Nie.
a czy pani wnuczek powinien pójść do więzienia?
We Francji, Francji przyjechałeś! Ty chamie!
No właśnie widzi pan. To jest dokładnie przykład tego, co się dzieje w Polsce. Starsze,
Francji przyjechałeś, mówię!
starsze osoby kompletnie nie...
Chujowi poderży gardło!
Co to się dzieje z tymi ludźmi? No to teraz coś weselszego. A cóż może być weselszego niż pani Wanna Maria?
Marszałek Czarzasty ma jakieś słabości?
Jak każdy, na pewno.
A to może pani powiedzieć o paru?
<laughs> Nie no, to panie raz nie będziemy robić programu o marszałku Czarzastym.
Każdy, nie mogę.
E, e, zbiera talerze.
Zbiera talerze?
Tak.
Ale jak tak po posiłku?
Nie, porcelanowe, tak.
Po posiłku.
Po posiłku. Myślałem, że taki lewicowy
Okej, okej.
Panie redaktorze,
feminizm, że pierwszy się rzuca do zbierania
A to jest akurat
lepiej, lepiej
talerzy.
prawda. On zawsze zaczyna sprzątać.
zbierać talerze po posiłku niż przed posiłkiem, bo wtedy nie można byłoby na czym jeść.
No to prawda.
A to klasyczne lewica.
<laughs> A ty jeszcze proszę coś powiedzieć o marszałku, czego my nie wiemy.
Słuchaj, to jak C B A, bo też talerze zbierają tam w C B A.
Nie, no nie, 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 nie. Nie, nie mogę zdradzać za dużo.
Kochamy panią Wannę Marię, a skoro już o cyrku mowa, kiedyś były objazdowe cyrki i tam się przychodziło na przykład obejrzeć babę z brodą, a dzisiaj, no, rozrywka ewoluuje i dzisiaj mamy to.
Lewy prosty, korzysta z zasięgu, Mini Mike się cofa.
Rudy leje karła, a ludzie się cieszą i w dodatku za to płacą. No, takie mamy czasy. Na koniec jeszcze przestroga. Uważajcie, jak postępujecie ze sztuczną inteligencją. Licho nie śpi. Miłego odśnieżania do czorta. Jeżeli jesteś kontent, że widzisz ten content, możesz wspierać mój kanał aplikując kofeinę w serwisie Buy Coffee. Pomoże mi to rozwijać formułę naszych spotkań. Pysznej kawusi.